Mm-hmm. Mm-hmm. I let, let you down, and I know that I was not always around. I made you feel, feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more.
Cześć, witajcie gorąco w kolejnym materiale i dzisiaj zapraszam Was na wyczekiwany przez Was filmik, ponieważ zadawałam Wam kilkukrotnie pytanie, czy chcecie zobaczyć filmik z bukietami i wiankami ślubnymi i odpowiadałyście oczywiście, jak najbardziej, także kręcę dla Was i z góry mówię, żeby nie było potem jakichś zgrzytów, bo bardzo tego nie lubię i strasznie jest mi przykro, kiedy ktoś mnie oskarża, kiedy tak nie jest. To nie jest żaden po, ym, film, nie post, ale film sponsorowany. Nie dostałam do tego żadnych pieniędzy, ja po prostu wspieram ludzi kreatywnych ym, i po prostu znam kwiatownię, znam kobiety, które tam pracują. Moim zdaniem są bardzo kreatywne, fantastyczne i dlatego też postanowiłam nakręcić ten filmik, bo moim zdaniem, jeżeli bierzecie ślub w tym roku czy w przyszłym, to nie ma lepszej kwiaciarni, która pięknie, piękniej przygotuje Wam bukiety, która zrobi to ze smakiem, e, zgodnie z modą, także dlatego też nagrywam dzisiaj ten film. Jeżeli ma, bierzecie ślub i chcecie doradzenia w różnych e, e, elementów, tak, czyli właśnie jeżeli chodzi o bransoletkę, wianek, bukiet, e, ale też na przykład przy ozdobieniu winietek na stół, e, czy właśnie kwiatki do butonierki w garniturze. Także to wszystko możecie mi zadawać te pytania, ale także kierować je do kwiatowni i na dole jeszcze będziecie mieć linka do Instagrama, bo tam będziecie mieć cały przekrój wszystkich możliwych bukietów, e, propozycji, które kwiatownia oferuje. A w tym dzisiaj filmiku pokażę Wam dwie, pokażę Wam dwa różne wianki, dodatki biżuteryjne również, takie oczywiście biżuteryjne z kwiatów e, i I tyle, słuchajcie. Jeżeli będziecie mieć więcej pytań, to jak najbardziej piszcie na Instagram do mnie, piszcie na Facebooka, na fanpage, ja Wam podpisuję, na maila możecie pisać. Ja bardzo lubię doradzać, pomagać, także jeżeli macie jakieś problemy przed ślubem, macie stres, chcecie coś jeszcze udoskonalić, to ja służę pomocą. I na starcie tego filmiku chciałabym Wam tylko powiedzieć, że dzisiaj wystąpi w materiale moja przyjaciółka Marta. Piękna blondynka, która już, którą miałyście już okazję poznać, w, poznać właściwie zobaczyć jej dłonie w rękawiczkach w tutorialu Semilaka. I spodobał Wam się film, więc postanowiłyśmy, że jeszcze coś razem nakręcimy. Także dzisiaj będziemy prezentować wianki i bukiety razem. Także dajcie kciuka w górę, jeżeli propozycja jest fajna. I słuchajcie, pierwsza propozycja, jaką kwiatownia wykonała, to jest taki wianek, który mam na sobie z gipsówki i z elementami różanymi. Moim zdaniem to jest przepiękny motyw ślubny.
I ja naprawdę chciałabym na swój ślub mieć coś takiego. Może jeszcze bym dodała tu bardziej takie puchate elementy, żeby on nie był taki mocno zbity, ale mimo wszystko w tych kolorach, właśnie biel z różem, przepięknie to wygląda z koronkową właśnie suknią. Ja tu akurat na sobie mam taką zwykłą sukienkę w stylu boho na wiosnę czy lato. Ale tak jak mówię, jeżeli będę mieć koronkową sukienkę na ślub, to te dodatki wyglądają fenomenalnie. Takie właśnie różane, tu z gipsówką. To jest styl dziewczęcy, romantyczny, zwiewny, bardzo subtelny i moim zdaniem naprawdę do większości urody takie dodatki będą się komponować idealnie. Przez ostatnie kilka lat wraca się właśnie do noszenia wianków, kwiatów we włosach, jakichś upięć, koków z kwiatami. Taki powrót do natury. Bardzo mi się podoba ta idea, ponieważ moim zdaniem wygląda to bardzo subtelnie i nie wymusz-, to nie jest taki wymuszony, słuchajcie, styl. I jednak te welony były, wiecie, takie sztuczne, takie po prostu oklepane, a wianek to jest jednak sprawa indywidualna, możecie zaprojektować go jak chcecie i zawsze ta kompozycja kwiatowa będzie inna, wasza, niepowtarzalna i będzie przede wszystkim tak naturalnie i kobieco wyglądać na zdjęciach. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma ochoty na taki wianek, tylko woli na przykład opaski, to zobaczcie, tu jest propozycja też z kwiatowni, taka opaska plastikowa i kwiatki z boku załączone, czyli może być tu na przykład kok, czy jakieś z boku upięcie, gdzie tylko, wiecie, tutaj do zdjęcia tą stroną z kwiatami będziecie się ustawiać, będzie to po prostu przepięknie wyglądać. Także jeszcze taka propozycja i sami powiedzcie, czyż to nie jest piękne, no czy to nie przykuwa wzroku. Moim zdaniem no to jest po prostu coś genialnego. Kwiatownia również ma w ofercie takie malutkie kwiatuszki, które można wkładać do kieszonki, no czyli do butonierki, do, do garnituru męskiego, albo, bo tutaj na przykład mamy akurat zatrzask taki na broszkę, można na przykład do sukni ślubnej, jeżeli ktoś by chciał na przykład mieć taką broszkę piękną, biżuteryjną, to też to ślicznie będzie wyglądać. To już są takie detale, które są moim zdaniem ważne, bo diabeł tkwi w szczegółach i często świadkowie razem z paniami, z pannami młodymi oraz panami nie są spójne i moim zdaniem tutaj właśnie to jest kluczowe, żeby połączyć pannę młodą z panem, czyli jeżeli ona ma na przykład taki motyw jak ja tu gipsówki, to gdzieś panu też tą gipsówkę tutaj w kieszonkę włożyć, żeby to troszkę razem się oni zgrali. Gdzieś świadkowa na przykład też może mieć jakąś malutką broszkę, malutki kwiatek we włosach, tak żeby wszystko się fajnie komponowało, także takie dodatki są moim zdaniem kluczowe i bardzo ładne. I spójrzcie dziewczyny, tutaj jeszcze mam Wam do pokazania taką wsuwę. Zobaczcie, ona jest na plas- taka plastikowa, przyklejona z kwiatkami, ale w momencie, kiedy ją e, Włożycie włosy y, między koka, to oczywiście tego plastiku nie będzie widać, będzie widać tylko takie piękne, wpięte kwiaty. I moim zdaniem to jest rewelacja. Bardzo podobają mi się takie rzeczy, kiedy na przykład jest taki, wiecie, duży kok, taki piękny i gdzieś tutaj z boku jest wsunięty taki element i to jest takie bardzo proste, to nie jest przesadzone, nie ma tego za dużo, bo jeżeli ktoś na przykład nie lubi wianków bądź ma dużą głowę, jeszcze wiecie, wianek powoduje, że wygląda... To tak śmiesznie wygląda z jakimś rondlem na głowie, wiecie o co chodzi, tak kolokwialnie mówiąc, to no, nie wygląda to estetycznie i ładnie, trzeba dostosować do swojej głowy te dodatki. Wtedy na pewno e, taka wsówka subtelna będzie dobrym rozwiązaniem i takie coś, jak widzicie, też Kwiatownia oferuje i to bardzo ładnie i fajnie wygląda. Jeżeli chodzi o ofertę kwiatów, jakie Kwiatownia proponuje, to mamy tam naprawdę różnorodne bukiety, od takich właśnie, mówię, romantycznych, zwiewnych, po bardzo artystyczne, biżuteryjne i takie wymyślne. I ja mam tutaj Wam do pokazania jeden z takich właśnie biżuteryjnych. Zobaczcie, tutaj nawet na druciku wisi kwiat. W ogóle jak on pachnie mocno, przepiękny jest. Tutaj ma taką delikatną kompozycję z koszyka. No i on jest, tak jak mówię, dla osób, które lubią coś innego. Dobrze, słuchajcie, jeżeli chodzi o drugi wianek, to tutaj mamy, zobaczcie, taką lemonkę. To jest wianek bardzo romantyczny, taki, można powiedzieć, w stylu łąkowym, polnym. I moim zdaniem on będzie idealnie pasował właśnie do blondynki, bo ten żółty z takimi blond włosami, to wiecie, jak taka rusałka, coś niesamowitego, przepiękna sprawa. Yy, także myślę, że tutaj Marta będzie w nim wyglądać po prostu fenomenalnie. Yy, I moim zdaniem żółty w ogóle świetnie komponuje się z białymi sukniami, bo te kolory są też pochodne, także przepięknie to wygląda i rewelacja, no z tym zielonym. Same powiedzcie, w sumie sama nie wiem, czy chciałabym bardziej taki w stylu tym retro, czy ten, który mam na sobie, ale i jedna i druga propozycja moim zdaniem jest naprawdę godna polecenia. I jeżeli chodzi o drugą propozycję bukietu, to to już jest bardziej taki, widzicie, yy, powiedziałabym retro, puchaty i taki, który ma się trzymać w ten sposób w dół, żeby pokazać jego długość i e, taką puchatość właśnie. I zobaczcie, tutaj mamy akurat róże e, i tulipany gdzieniegdzie i moim zdaniem on przepięknie właśnie będzie wyglądał do tego, co ja mam teraz na sobie, czyli do tego wianku takiego bardziej retro kobiecego. Moim zdaniem ta kompozycja wygląda cudownie i tak jak mówię, dla mnie to jest moja propozycja. Ja taki bukiet bym chciała na ślub, chciałabym taki wianek i z taką bransoletką jak najbardziej już mogę iść, jeżeli ym, będą oświadczyny yy, i po prostu już jakaś propozycja, to ja już jestem gotowa, także zobaczcie, przepiękny naprawdę bukiet i no cóż tu więcej mówić. Pachnie nieziemsko, po prostu w moim pokoju teraz dosłownie pachnie kwiaciarnią. I słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie znać oczywiście. To będę robić też, e, taką, pójdę też w tą tematykę i co jakiś czas coś fajnego Wam pokażę, e, właśnie jeżeli chodzi o florystykę. E, no i co? I e, zapraszam Was do kolejnych moich filmów. Napiszcie na dole, jakie filmy byście chciały zobaczyć w najbliższym czasie, bo jak widzicie, wiosna już za pasem, piękna pogoda. Te kwiaty jeszcze, myślę, Was tak nastroiły pięknie letnie, wiosennie, także dajcie znać w komentarzach, buziaczki, odwiedźcie opis, tam wszystko macie wypisane co i jak, jeżeli jesteście zainteresowane. I co, już nie przedłużając, bo zaczynam gadać bez sensu, buziaczki, pa pa!